Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Tajemnice Losu, Beata Nowak. <clears throat> W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone 18 lat. Do programu możecie Państwo dzwonić pod wskazane na dole ekranu numery, zarówno w czasie jego trwania, jak i po zakończeniu. Płacą Państwo za każdą minutę połączenia. Jeśli zadzwonicie na jeden z naszych dwóch numerów, możecie zostać połączeni z wróżką w studio. Dzisiaj ze mną Beata Nowak, witam serdecznie, lub z wróżkami z naszej czynnej 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu infolinii ezoterycznej. Szczegóły znajdą Państwo w regulaminie znajdującym się na 441 stronie gazety Polsat. Nasze numery telefonów to gwiazdka 74 11 74 lub 708 770 780. SMS-y ze swoim pytaniem możecie Państwo również do nas kierować i proszę je adresować pod numer 73 310. Ja nazywam się Beata Nowak, jestem doradcą życiowym, zajmuję się taroterapią, pracuję z kartami Madame Lenormand. Również, drodzy Państwo, praca z energiami, wahadło, energia Reiki, jestem mistrzem nauczycielem, a także energia aniołów, istot światła. Jestem anielskim nauczycielem. A oprócz tego, drodzy moi, oczyszczanie. <clears throat> I tutaj w studio dla telewidzów Tajemnic Losu mam w propozycji wielkie oczyszczanie jajem. Poprosiłabym o napis, jakbyśmy mogli zrobić właśnie, żeby Państwo wiedzieli o tym. I macie Państwo możliwość korzystania zarówno z porad kart, jak i właśnie z tego oczyszczania. Zatem zachęcam serdecznie, abyście Państwo bardzo aktywnie uczestniczyli w programie, aby program był dynamiczny, a Wy przede wszystkim, abyście mogli uzyskać interesujące Was odpowiedzi na pytania lub właśnie skorzystać z oczyszczenia. Drodzy Państwo, zasada jest zawsze taka sama, mianowicie w momencie, kiedy Państwo się dodzwaniacie do mnie do studia, a jest to bardzo łatwe, we wczorajszym programie pani Dorota, pani Krystyna dodzwoniły się po dwa razy z rzędu bez mała, zatem każdy z Państwa ma taką możliwość. Proszę ściszyć telewizor i rozmawiamy przez słuchawkę telefoniczną. I drodzy Państwo, podajecie swoje imię, datę urodzenia oraz oczywiście to pytanie, z którym się do mnie zwracacie. Jeśli chcielibyście pozyskać informację dla osoby Wam bliskiej, zasada jest dokładnie ta sama, imię tej osoby i jej data urodzenia, no i oczywiście pytanie, które jej dotyczy. Tematyka. Proszę Państwa, wszystko to, co dzieje się w Waszym życiu, wszystko to, co Was interesuje, wszystko to, co Was ciekawi, trwoży, spędza sen z powiek, ale i takie rzeczy, na które Państwo oczekujecie, chcielibyście, żeby się wydarzyły i sprawdzamy, kiedy to może nastąpić.
Bardzo proszę, abyście korzystali z tych numerów, które macie właśnie na dole ekranu pokazane. Proszę nie odkładać spraw na później. Zawsze przypominam, że ważne jest tu i teraz, bo w tym momencie Państwo tworzycie już swoją przyszłość. I niech ta przyszłość będzie jak najlepsza. Zatem gwiazdka 74 11 74 i 708 770 780. Te numery telefonów są do Waszej dyspozycji, zatem myślę, że już za chwilę będę miała pierwszego rozmówcę. Natomiast tutaj dokończę jeszcze może myśl, że tematyka tak naprawdę to są sprawy życiowe. Być może ktoś z Państwa jest w trakcie prowadzenia jakichś rozmów, chcecie wiedzieć, jaki będzie wynik. A być może ktoś z Państwem stoi przed momentem podpisania umowy. Czy uda się tę umowę podpisać, tak? Czy to jest dla Was korzystne? <clears throat> Czy wchodzić w jakieś relacje, które są obwarowane umowami. Być może ktoś z Państwa jest w trakcie jakiejś sprawy sądowej i dobrze byłoby zobaczyć, jaki będzie wynik. Ale o tym opowiem za chwilę. Dzień dobry, Beata Nowak, Tajemnice Losu. Z kim rozmawiam?
Dzień dobry, mam na imię Łucja i prosiłabym o oczyszczenie.
Dobrze, Pani Łucjo, poproszę o datę urodzenia.
10.11.1955 rok.
Dobrze, już w takim razie się zabieram za oczyszczenie.
Czy ja bym mogła od razu podać drugie imię dla córki, czy muszę jeszcze raz zadzwonić?
Proszę Pani, na razie zróbmy to jedno oczyszczenie. Dobrze, Pani Łucjo. I bardzo bym prosiła, żeby Pani jeszcze raz zatelefonowała, dlatego że to będzie jeszcze chwilę trwało. Dobrze?
Dobrze, dobrze. To mam się teraz rozłożyć, tak?
Okej. Tak. Łucja, 10.11.1955 rok. Łucja. Łucja urodzona 10.11.1955 roku. Pani Łucjo, proszę nie krzyżować nóg ani rąk, proszę swobodnie oddychać. Oczyszczam Łucję zgodnie z jej wolną wolą na poziomie duszy, ciała i umysłu. Oczyszczam wszystkie 7 ciał energetycznych Łucji. Uwalniam Łucję od wszystkich złych życzeń, które kiedykolwiek, ktokolwiek w stosunku do Łucji wystosował lub które kiedykolwiek do kogokolwiek w sposób świadomy lub nieświadomy wypowiedziała Łucja. Odcinam wszelkie podłączenia energetyczne od osób żywych i zmarłych. Uszczelniam aurę. Wprowadzam pozytywne wibracje. Oczyszczam kręgosłup.
Szczególnie okolice szyi i barków. Głowa. Odblokowuje dobre połączenie z boskim źródłem i intuicję. Oczyszczam uszy, oczy, nos i usta. Ręce, łokcie, palce, cały system kostny. Usuwam wszelkie złogi reumatyczne, wszelkie trudności, które do tej pory mogły być związane ze stabilizacją. Wkracza poczucie bezpieczeństwa i nowych możliwości. Oczyszczam linię matki i linię rodową ojca. Ten kręgosłup jeszcze troszkę. Oczyszczam system nerwowy. <clears throat> Otwieram zdolność jasnego myślenia, dobrego podejmowania decyzji. Cały układ pokarmowy i układ wydalniczy. Szczególne oczyszczenie w okolicach jamy ustnej, czakry gardła, tarczyca, oskrzela, płuca. Uruchamiam zdolność do jasnego wypowiadania się i dbania o swoje potrzeby. Dobre relacje międzyludzkie i partnerskie. Twórczość i kreatywność. Podnoszę biowitalność, wprowadzam harmonię w całym organizmie. Przywracam dobrą równowagę wszystkich ośrodków energetycznych, a tym samym narządów przyległych. Czakra podstawy, czakra sakralna, czakra splotu słonecznego, czakra serca, czakra gardła, czakra trzeciego oka i czakra korony. Zaczynają się w życiu Łucji pozytywne zmiany. Rozpoczyna się nowy początek życiowy. Oczyszczona.
Zaraz będziemy tutaj widzieć, co się nam jeszcze kształtuje. Ja uszczelniam aurę Łucji. Przesłanie od aniołów. Dzieci, pani Łucjo, pani mówiła o córce. Dobrze by było, żeby rzeczywiście zadzwoniła pani po raz kolejny. Proszę przygotować datę urodzenia córki. Jeżeli jest tam jakaś szczególna intencja, to proszę ją przygotować. Będzie oczyszczenie, a dla pani a jeszcze jest afirmacja. Moja obecność jest uzdrawiająca dla wszystkich mających ze mną kontakt. Pani po tym oczyszczeniu tak naprawdę jest taką osobą, która już swoją dobrą, czystą aurą będzie również oddziaływała na etapie uzdrowienia dla najbliższych pani osób. Cóż my tutaj mamy? Ważne rzeczy, pani Łucjo, a mianowicie... O, troszeczkę muszę sobie pomóc. Ma pani usunięte bardzo silne podłączenie energetyczne. Proszę pani, 3 złe życzenia. To jest to, co było najistotniejsze. No i rzeczywiście pani bardzo intensywnie o kimś myśli i to jest na pewno córka. Zatem tutaj jest bardzo wyraźnie zaznaczona nić właśnie dotycząca tej sprawy. Zresztą może to będzie widać, jak ja pokażę jeszcze. Tak, o, mamy tutaj taką cieniusieńką niteczkę. No, w tym gąszczu tam trudno zauważyć, ona się wyraźnie oddziela od całej reszty. Natomiast ja jeszcze bym tutaj pani Łucjo zwróciła uwagę na jeszcze jedną rzecz, a mianowicie obszar, proszę pani, układu moczowo-płciowego. Nie bardzo tutaj w energiach mocno była o tym mowa, był cały układ wydalniczy pokazany, ale proszę ewentualnie jakąś wizytę u ginekologa zaplanować. Dobrze, panią Łucję mamy oczyszczoną. Zapraszam kolejną osobę do wybierania jednego z naszych dwóch numerów telefonów. Pamiętajcie Państwo, że to są dla Was specjalne przygotowane numery gwiazdka 74 11 74 i 708 770 780. Bardzo proszę, już szybciutko Państwo dzwońcie. Czekam na kolejną osobę. Zatem myślę, że będzie łatwo się dodzwonić. Czekam na telefon od pani Łucji.
Ale i od innych Państwa również. Zatem, moi drodzy, jedna osoba, tak, jedno oczyszczenie. Bardzo proszę, jeżeli Państwo macie ochotę również zerknąć w karty, proszę o tym powiedzieć, bo nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście Państwo skorzystali i z wglądu w karty, na przykład, jeżeli macie takie życzenie, i z oczyszczenia. Zatem wszyscy ci z Państwa, którzy już są gotowi, którzy już przypomnieli sobie daty urodzenia swoje bądź bliskiej osoby, bardzo proszę, żeby telefonowały. Tak, u pani Łucji jeszcze tutaj obszar płuc, o którym bardzo mocno mówiłam i świetnie się odblokowało trzecie oko, zatem intuicja. Dużo było pracy w czakrze gardła. Tutaj obszar języka bardzo mocno też się zaznacza, aż do tutaj niżej do migdałów i ślinianek, więc w tym obszarze też poszło bardzo silne oczyszczenie, jeżeli chodzi o zdrowie. No a ja zapraszam, mamy rytuał oczyszczania jajek. Moi drodzy, halo, my jajek nie oczyszczamy, oczyszczamy jajem. <clears throat> Kto tam? Rafałku, proszę cię, popraw, kochany. <laughs> Bo rytuał oczyszczania jajek to może niekoniecznie. Dobrze, drodzy Państwo, o no właśnie, super, dzięki. Drodzy Państwo, właśnie, zatem mamy rytuał oczyszczania jajem. <laughs> Dobrze, zapraszam, dzwońcie Państwo. Tajemnice losu trwają. Dzisiaj program, jak zwykle zresztą ostatnio, jest długi, zatem macie Państwo dużo czasu, żeby się zdecydować, żeby zatelefonować, żeby podjąć decyzję o tym, żeby zrobić coś dla siebie dobrego. A ja zawsze Państwu powtarzam, i to nie jest truizm, to jest po prostu życie, to jest prawda. Nikt za nas nic nie zrobi. Jeżeli sami nie podejmiemy decyzji dotyczących naszego życia, naszego zdrowia, naszego dobrego samopoczucia, to tak naprawdę nie liczmy, że ktoś będzie o nas dbał. Zatem, drodzy Państwo, dbajcie o siebie. Rozpoczęliśmy kolejny piękny dzień, zatem mam nadzieję, że tak jak się rozpocznie poranek, taki będzie cały dzionek, więc drodzy Państwo, dokonajcie wglądu w swoje życie, bądźcie pewni tego, że się Wam wszystko będzie dobrze wiodło, a jeszcze jak się oczyścicie, to na pewno będzie z bardzo dużym pożytkiem dla Was.